W tym zadaniu musimy zapisać liczbę x w postaci potęgi o podstawie 2 lub ewentualnie w postaci potęgi o podstawie 32. Żeby to zrobić, no to będziemy musieli po prostu pomnożyć te dwie potęgi. Zapiszmy zatem, że nasza liczba x jest równa 2 do potęgi drugiej razy, no i teraz, żebyśmy mogli pomnożyć te dwie potęgi, to one powinny mieć wspólną podstawę, czyli z tej szesnastki zrobimy w jakiś sposób potęgę o podstawie 2, czyli zamiast 16 napiszemy sobie po prostu 2 w potędze czwartej. To jest to samo co 16. No i tutaj, ponieważ ta szesnastka była podniesiona do potęgi minus czwartej, zatem teraz to nasze 2 do czwartej również musimy podnieść do potęgi minus 4. No i dalej liczymy, to 2 do drugiej przepisujemy bez zmian. 2 do drugiej razy. No i teraz, jeżeli jakąś liczbę podnosimy raz do potęgi, a potem jeszcze raz do drugiej potęgi, no to wówczas możemy te wykładniki wymnożyć, czyli tutaj będziemy mieli po prostu na drugim miejscu 2 w potędze 4 razy minus 4, czyli w potędze minus 16. I teraz, gdy mamy już iloczyn dwóch potęg o tej samej podstawie, wspólną podstawą jest podstawa 2, no to możemy pomnożyć te potęgi, wówczas wykładniki się dodaje, czyli tutaj otrzymamy ostatecznie jedną potęgę 2 w potędze 2 plus minus 16, czyli ostatecznie otrzymujemy 2 w potędze 2 minus 16, czyli w potędze minus 14. Czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu była odpowiedź B.